Jeszcze tam, światła.
Jasne.
Cześć wszystkim!
Co tam robi Mateo?
Co słychać? Przepraszam, że przerywam. Ale zanim rozpoczniemy nasz konkurs, chciałbym powiedzieć kilka słów. Kilka słów do bardzo wyjątkowej osoby. Luna, chcę ci powiedzieć, że masz całkowitą rację. Kłamałem ze strachu. Bałem się wyznać, co czuję i zaryzykować w imię miłości. Dlatego stoję tu na tej scenie, żeby udowodnić ci, że, że już się nie boję. Nieważne, co pomyślą sobie inni. Nie chcę już uciekać przed moimi uczuciami. Chcę walczyć o moje marzenia, zawsze. I wiesz co? Marzę, żeby z tobą być. I jeśli mnie znasz, to doskonale wiesz, że zrobię wszystko, żeby to osiągnąć. Każdy z nas wie również to, że żadne słowa nie są w stanie wyrazić tego, co czuję. Dlatego napisałem piosenkę, żebyś wiedziała, jak cię kocham.